Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, tym razem specjalne, czyli odcinki poświęcone głównie jak różnym ogłoszeniom, nowościom, polecenia i takie tam pierdoły. Tak więc będzie to drugi odcinek z tym związany. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Trochę nowości się pojawiło, jeśli chodzi o mój kanał. Tak więc chciałbym wam po prostu omówić pokrótce, jak to jest. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Pancerny atak, odcinek trzydziesty trzeci, czyli K W pięć, świetny zarobek bez premium. Wczoraj go wrzuciłem. Jest tam pokaz możliwości tego czołgu, jego zarobki i ogólnie fun z tej z gry tym czołgiem. Kolejny odcinek, poprzedni, czyli był oznaczony numerkiem trzydzieści dwa, T O K dwa, czyli goldowy zawrót głowy. Jest to też przedstawienie goldowego tanku, ale dla osób, które mają mniejszy portfel, a chcą sobie zakupić jakiś czołg premium. Dobra. Odcinek trzydziesty pierwszy M siedem, czyli nie taki zły ten, Janke, ten Jankes, o ile się dobrze orientuję. W związku z tym, że wprowadzili ostatnio patch osiem dwa i dali nowe brytyjskie, raczej rozwinięcie brytyjskiego drzewka, e, Jankes, a, amerykańskiego. Tak więc e, chciałem przedstawić czołg prowadzący do tych nowych, francuzopodobnych. Zimowy kącik oznaczony numerkiem trzy, Slender, czyli sylwkowa noc, coś tam, coś tam. E, moje nagranie z innej, z innej gry niż wot, mianowicie Slender, czyli taki horror, który jest darmowy i bije rekordy popularności. Oczywiście prowadzę taką nową serię Zimowy Kącik Gracza, w której zamieszczam różne gry na zimowe wieczory, niekoniecznie wot, które niestety cieszą się mniejszym, po, yy, mniejszą popularnością niż wot, ale to swoją drogą. Tak więc trochę filmów jest, możecie oglądać. Polecam Dead Space. No jest długi ten odcinek, dwadzieścia, ponad dwadzieścia minut ma pierwszy, drugi osiemnaście, ale warto w to zagrać. Yy, dobrze, to byłoby chyba tyle jak na razie. Przejdźmy do kanałów polecanych, mianowicie pierwszy kanał będzie to BaDyL. Yy, chodzi mi głównie o jego ostatni filmik, jaki wrzucił, mianowicie World of Tanks. Yy, nie przeczytam, żeby tutaj nie spalić angielszczyzny. Yy, jest to kolejny odcinek z takiej serii Beauty of World of Tanks, który po prostu świetnie mu wychodzą i naprawdę odcinek jest świetny, pomagał mu w nagrywaniu Kosarico, którego pozdrawiam i również zaraz zacznę polecać za chwilę. Tak więc polecam wam obejrzenie tego odcinka oraz czekanie na kolejne.
Rydzu, Rydzu, hmm. Ostatni odcinek, jaki wrzuciła, jest to World of Tanks sto trzydzieści dwa, lubię pociągi. No, <laughs> naprawdę uśmiałem się, jak oglądałem ten odcinek. Fajnie skomentowany, świetne intro. Polecam, obejrzyjcie, naprawdę dajcie łapki, komentarze, bo to jest coś świetnego. Jeśli chodzi o sprawy techniczne, służcie pomocą. I ostatni kanał, jaki tym razem wpadnie w moje oczko, jest to kanał Kosarico, który również prowadzi małą współpracę ze mną, opierającą się na wspólnym nagrywaniu filmików i komentowaniu. Właśnie. Wrzucił ostatnio dwa filmy, ostatnio, no tydzień temu, czyli poradnik, jak przywrócić stary wygląd YouTube. No jest on koszmarny ten nowy, więc na pewno wam się przyda, jeśli chcecie mieć stary wygląd, więc polecam, obejrzyjcie ten film. Oraz z moim udziałem, gdzie wystąpiłem jako gość, wspólny plutek mój i Kosarico, który nagrywał. Razem komentowaliśmy, świetna zabawa, no zapraszam do oglądania. Wszystkie linki tych kanałów będą w opisie tego filmu. No. No, tak więc kolejną sprawą, jaką chciałem poruszyć, jest to, jeśli ktoś infer-, y, obserwował informację mojego kanału, zauważył, że dodałem link na mój fanpage na Facebooku. Właśnie, no, założyłem go, ja pierdzielę, kurde, kiedy to było? Dwa dni temu? Wtorek, wtorek, dzisiaj mamy czwartek. Dwa dni temu, tak, więc służy on mi głównie do kontaktowania się z wami, komunikowania, zamieszczania newsów, linków do filmów, aczkolwiek traktuję to jako taki lightowy, no. Więc jeśli ktoś by chciał i głównie na fejsie siedzi, to zapraszam do lajkowania i do obserwowania postów. No i ostatnia sprawa, jaka jest związana z moim kanałem, to jest liczba widzów. Dużo ludzi robi zawsze różne eventy na jakąś okazję, na ilość widzów. Ja chcę zrobić event na stu widzów. Mam obecnie siedemdziesiąt sześć, więc jeszcze mi brakuje dwudziestu czterech. Straszna liczba. No, event jest związany, mam nadzieję, że was zainteresuje, ponieważ chcę zrobić kompanię. Tak, właśnie, chcę zrobić kompanię, ale to nie będzie byle jaka kompania, tylko będzie część osób z YouTube'a oraz reszta, czyli wy, moi drodzy widzowie. W tej kompanii byłbym ja, BaDyL, Rydzu, Kosarico, jeszcze mój dobry przyjaciel Soren, którego znacie z różnych filmów, a reszta byłaby dla was, czyli reszta tych miejsc, kompania, nie, to chyba sześć osób jeszcze weszło. No tak więc nas pięciu i reszta miejsc dla was.
Czyli to byłby mój event z mojej strony. No niestety nie zrobię coś w stylu jakiś gold czy coś, bo po prostu mnie na to nie stać i nie mam możliwości, tak więc zapraszam do subskrybowania. Jeśli będzie wię- coraz więcej widzów, dam więcej informacji, więc reasumując, kompania na stu widzów, czyli gracie po prostu ze mną, wszystko jest ustawione, będzie T S, będą rozmowy, będą śmiechy i takie tam różne rzeczy, będziecie mogli zagrać ze mną, z Badylem, z Rydzu, z dziewczyną, z Kosarico, pogadać, a wszystko oczywiście trafi na YouTube'a. Tak więc... Tak więc... Hmm, no, to byłoby na tyle ode mnie. A że zbliżają się święta, tak więc życzę wam wesołych świąt. Na razie, cześć.